Witam serdecznie Państwa. Dzisiaj mamy dziesiątego listopad dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jestem na boisku w mojej stodole. Drodzy Państwo, cały warsztat. Póki termometra, w termometrach wskazania nie upadna, dno można coś robić. Proszę Państwa, tu dotychczasowe metody walki z warozą bez chemii organicznej niestety nie przyniosły. Po pięciu latach poniosłem klęskę, więc zacząłem, proszę Państwa, przystąpiłem do produkcji odkładówek. Odkładówka ośmioramkowa. Drodzy Państwo, odkładówka ośmioramkowa, deska lipowa. Do czego będzie mi służyła ta odkładówka? No nie będę tak, drodzy Państwo, tą odkładówką żonglował, yy, jakby yy, poprawiał swoją ekonomię. Może będę poprawiał ekonomię pasieki, ale pod kątem zdrowotności rodzin pszczelich. I proszę Państwa, tu ramka. To będzie tym zaczopowane. Proszę Państwa, to wszystko będzie się działo pod kątem zdrowotności rodzin pszczelich i poprawie, poprawienia efektywności gospodarzenia pszczołami w określonych okresach, określonych porach sezonu. Proszę Państwa, przede wszystkim te odkładówki będą mi służyć do walki z warozą i jeszcze przed okresem zimowli, gdy mamy pszczoły podkarmiać, to przeważnie jest tak. Zaglądamy do ula, pełno, cała kondygnacja czerwiu. No i dajemy cukier, dajemy syrop. I co się okazuje? Że pszczoły usuwają czerw, a zasypują gniazdo, drodzy Państwo, pokarmem. No i tu są kolosalne straty, niestety, drodzy Państwo. Tu są kolosalne straty, bo nie przybywa pszczół i tracimy czerw. A gdy przed podkarmianiem zbyteczne plastry, na przykład po cztery plastry czerwiu zasklepionego wyjmiemy do takiej yy, odkładówki, chwilówki na dziesięć dni. W tym czasie zakarmimy rodzinę, a młoda pszczoła wyjdzie z tych plastrów, którą możemy osypać cukrem pudrem i z powrotem wrócić do macierzaka. I jeszcze przy okazji możemy zrobić taki trik, że strzepujemy pszczoły z ramek. Młoda pszczoła, nielotna, do tej odkładówki. Ramki zabieramy do magazynu, a same pszczoły podkurzamy apiwawolem, dobrą dawką. Skazimy tylko pszczoły, a nie gniazdo. I w ten sposób, lecząc, zabijając pszczoły warozę, nie będziemy skażać plastrów pszczelich. I później po takim zabiegu wkładamy ramki, pszczoły wychodzą na ramki i wracamy to do ula, ewentualnie tylko strząsamy pszczoły. Jeśli to, drodzy Państwo, było z dwóch ulów wzięte, no to dzielimy, dzielimy na dwa. I tak, pszczoły, przerabiając, biorąc syrop, wkładają nam do pustych ramek. Tu uzyskujemy młodą pszczołę, drodzy Państwo, nie, nie, nie wypracowaną. Tu uzyskujemy młodą pszczołę niewypracowaną przy miodzie na zimę. No i zakładamy deszczówki. Ustawiamy i przykręcamy, drodzy Państwo. Tak to wygląda. Blacha kupiona. No i w przyszłym sezonie, drodzy Państwo, ruszam z nową metodą, jaką będę zwalczał warozę w przyszłym sezonie. I to można na różne sposoby. Same pszczoły traktować chemią, ewentualnie gdy wygryzie się czerw, wstawić ramkę na przechwycenie warozy i zrobić takie zabiegi z trzy w sezonie. I proszę Państwa, mamy piękne, czyste rodziny. No ale proszę Państwa, to są odkładówki ośmioramkowe. Wiecie, że głupota jest niezaraźliwa.
Ale, drodzy Państwo, czasami się można i głupotą zarazić. I te odkładówki są ośmioramkowe, ponieważ do tych odkładówek w każdej chwili mogą pójść korpusy nadstawkowe. Mam deski wierzbowe. Wiadomo, że z wierzby, z lipy, z takich, yy, z takiego drewna to pszczele zbiory są najsmaczniejsze. Miód osika, wierzba. I dlatego z takiej uli miody bardzo smakują. Tak mi niektórzy mówią, że każdy miód ma, ale nikt nie ma takiego smacznego jak ty. Drodzy Państwo, tak to wygląda. A z styropianów to jest miód i nic więcej. A co ten miód wart? To musicie popatrzeć na tablicę Mendelejewa. Bo styropian, styrodur to jest cała tablica Mendelejewa. A z drzewem jest troszkę inaczej, drodzy Państwo. Także w każdej chwili mogę zrobić korpusy nadstawkowe i pójść w, w, w co? W tandetne ule. Drodzy Państwo, jak Państwo widzicie, jest tylko jeden pajączek. No i zimując na tak tandetnych ulach, jeden pajączek jest za mało niestety. I z tego powodu tu nie będzie stosowany klasyczny pajączek, który tu jest osiem centymetrów średnicy. To pole ile będzie? cztery do kwadratu razy pi, szesnaście, jakieś sześćdziesiąt centymetrów kwadratowych. I niechby będzie jedna piąta z tego prześwitu powietrza. No to bym uzyskał dziesięć centymetrów, dosłownie centymetr na ramkę powietrza. To jest bardzo mało. I tu z tego powodu musi być zasuwka, gdybym chciał pszczoły zimować, z siatką, żeby pszczoły w tym ulu spodem dostawały dużo więcej powietrza. No i tu właśnie będzie to warstwowania powietrza, ciepłe u góry, zimne u dołu. No nie wiem, jak Bozia pozwoli, drodzy Państwo, może popróbuję Ale najpierw muszę zrobić takie osiągnięcie, żeby bez chemii mieć pełno, pełno, pełno ul pszczół. No w tym roku bardzo piękne doświadczenie pod kątem zwalczania warozy zdobyłem. No niestety tego nie mogę publikować, bo mnie zamknęli. No i widząc, co widziałem, podjąłem taką decyzję, że warozę to tylko możemy w ten sposób zwalczyć, wyciągnąć od ula i zniszczyć. No i proszę Państwa, tymi dyrdymałami, jakie sobie wymyśliłem, jak zmienić zastosowanie odkładówek, nie tylko li- liczyć na powiększenie pasieki, na częściowe wybicie warozy, ale proszę Państwa, taka odkładówka, to inaczej można powiedzieć, to jest takie zapasowe koło w pasiece, które powinien mieć każdy pszczelarz. Tak ja robię, do dwóch rodzin jedna odkładówka i dlatego jest na osiem ramek. A w stosunku zimy dlaczego na osiem ramek? No bo widzę, gdy pszczelarze yy, na zimę pszczoły szykują, to te dziesięć ramek to jest za dużo, choć jest Wielkopolska większa. A tu można, proszę Państwa, jeśli jedna kondygnacja mało, to można przepuścić na rodnie zrobić na dwóch kondygnacjach, a trzecia z miodnią. Można różne triki robić. No ale różnych rzeczy trzeba popróbować, choć głupota nie jest zaraźliwa. No widzicie, zaraziłem się i zbudowałem, zbudowałem te moje odkładówki, a w perspektywie ul tandetny ma z tego być. No zobaczymy, jak to wyjdzie. No i proszę Państwa, tymi dyrdymałami będę pomalutku kończył to nadawanie. No popatrzcie, mój piesio dorwał kawałek folii, no na szczęście odeszedł. No i proszę Państwa, napiszcie mi, co o tym sądzicie, jak Wy to widzicie. Jeszcze stosowne nagranie w tym temacie puszczę. Na razie z mojej pracowni to nagrywam. Także listopad ciepły, no póki ciepło chciałem to wyrobić. Przedostatni daszek zbijam. Tu jest.
Ta obejmka poddaszkowa spieprzona, ale taką spuszczę, bo nie mam innego wyjścia. I proszę Państwa, jeszcze coś Wam pokażę. Och, jaki, jaka rewelacja. Po prostu nareszcie udało mi się opanować sztukę na cyrkularce, żeby sobie prosto uciąć deskę, żeby to spasowało. Bez jakiejkolwiek strugarki. To jest kurczę postęp rozwojowy człowieka. I proszę Państwa, e, tak bym powiedział, tymi dyrdymałami serdecznie się z Państwem żegnam.